Kiedy już nie ma nikogo w domu, to oni mają trochę więcej dla siebie czasu. To mogą także uczestniczyć bardziej, jeszcze są to młodzi często ludzie, z tych dawniej, obecnych teraz powiedzmy dziadków, to są dziadkowie po 40 niektórzy dopiero. No więc to można powiedzieć w sile wieku, dlatego mogą uczestniczyć szerzej w życiu społecznym, przyjacielskim, różnym. No i czasem może być taki incydencik, że poszli gdzieś na jakąś imprezę i teraz sąsiad porwał żonę do tańca i on dopiero z tej perspektywy 15 metrów, kiedy ją zobaczył w tańcu, oniemiał. Po raz drugi zachwytu, że ta jego babka jest taka atrakcyjna. Nie? Okazuje się, że jeżeli nastąpi to znowu odkrycie jednak tej atrakcyjnej żony, czy ona widzi męża, to niektórzy przeżywają po raz drugi szaleństwo. Ale to nie jest najważniejsze. Najważniejsza jest historia, która się pojawia, to znaczy jest przyjaźń. Czyli zaczynają zauważać jedną rzecz, że i przez ten pierwszy etap romantyzmu i zwłaszcza przez to wspólne wychowywanie, rodzenie, wychowywanie, handryczenie się z dziećmi, a nawet wnukami, oni się zbliżyli do siebie. Czyli jaźń jest przy drugiej jaźni. To jest przyjaźń. Jedno ja jest bardzo blisko przy drugim ja. I to jest przyjaźń. I ona niezwykle pięknie funkcjonuje. Bo to już jest bardziej spokojniejszy czas. Bardzo często już dochodzą do emerytury. Bardzo często mogą właśnie jako już przyjaźni, dzisiaj to już nie jest żaden problem, zwiedzać świat. Kiedy pytam po co, żeby się nacieszyć życiem.
I ja myślę, że jeżeli to jest ta przyjaźń, to strasznie fajnie się przeżywa w życie razem. Kiedy na przykład się wybiera człowiek gdzieś tam, może na Kilimandżaro, jeżeli jeszcze nogi zdołają wynieść tam i wspólnie podziwiać. Trzeba tylko uważać na serce. Bo mój kolega, kiedy mieliśmy 25-lecie kapłaństwa, ja nie mogłem z powodu biedy, ponieważ duszpasterz akademicki ma stanowisko nierentowne i nie stać mnie było na ową pielgrzymkę. Później pojechałem. Ale no, z opowieści wiem, że była możliwość wtedy, bo nie zawsze przez ruchawki polityczne można się wydostać na Syjon. Synaj. To jest tam, skąd Dekalog. Święta Góra Synaj. Jest taki zwyczaj, że idzie się właściwie już w nocy po to, żeby zobaczyć wschód, bo jest podobno niesamowite, jest wstrząsające pozytywnie widowisko. I wyobraźcie sobie, że nie spodziewałem się, że on jest taki wrażliwy. Mój kolega z roku zobaczył i umarł. Jęknął tylko, o Jezu! Patrząc na to i zawał serca na miejscu pewnie. Z zachwytu. No, ja potem bardzo, ponieważ ja jestem tak zwanym wieczystym seniorem, więc muszę się trochę zająć później, nie mogłem zrozumieć rodziców, czemu go ściągali do Polski, skoro mógł być pochowany na takim pięknym miejscu. No, ale to już są inne rzeczy. No więc nie zawsze to podziwianie wspólne świata i wszystkiego musi się tak kończyć. O co mi chodzi? Że wtedy można dopiero razem cieszyć się życiem naprawdę świetnie, naprawdę tak, nie tylko mimochodem, żeby nacieszyć się życiem. No i trzeba dobrnąć do końca, tak jak ślub mówi, dopóki nas śmierć nie rozłączy.
Morte non mi sarà nemica se un po' per giorno imparerò a morire. Co ja tłumaczę, śmierć nie będzie mi wrogiem, jeżeli każdego dnia nauczę się trochę umierać. Więc właściwie powinien być każdy dzień nas przybliżać i być jakąś nauką umierania.
To jest bardzo ważna sprawa tej końcówki. Trzeba o niej mówić. Dlatego, że ona i tak nadejdzie. Nie może to być temat tabu. Kiedyś pamiętam, że na którychś dialogach małżeńskich mąż, pisząc miłosny list do żony, wybrał temat śmierci. Zdumienie było, bo byśmy o tym nie wiedzieli, gdyby on tego nie ujawnił. On napisał list taki dlatego, że pisał pod swoją żonę, która się strasznie bała śmierci. A pisać list miłosny to znaczy nie tyle odmieniać słowo kocham w różnych przypadkach, ile pisać z miłością o czymś, co jest ważne. I on napisał o tym. I ja myślę, że wiem, bo ja potem z nią rozmawiałem, że ten list trochę przełamał jej lęk. Ale może jeszcze bardziej przyjaźń owocuje wtedy, kiedy siły słabną, kiedy dopadnie człowieka choroba. I wtedy widać rzeczy naprawdę wzruszające. Jak sobie potrafią wzajemnie ci ludzie pomagać. Co się na przykład robi z tego starego już męża, mojego ojca. Nigdy nie przypuszczałem, że mój ojciec się potrafi tak opiekować chorymi, jak się opiekował matką. Artysta, prosty chłop. Trudno to zapomnieć. Można powiedzieć, wszystko mu wybaczyłem, kiedy zobaczyłem to pielęgnowanie mamy. Ja bym tak nie umiał. On wiedział, jak zmienić poduszkę, jak poprawić nogę i zwilżać usta, a potem już zamknąć oczy. I można powiedzieć, że mama umierała trochę jak mąż królowej Bony. Był taki serial. Jak umierał Zygmunt Stary. On był tak mężem Bony. No to tak, taki też rytuał był przy mojej mamie. Zapalona gromnica, może już nie w kryształowym czy jakimś tam srebrnym lichtarzu, tylko taką normalną gromnicę, którą ojciec matce wcisnął jeszcze w ręce. No i ją odprowadzał.
Pomagał przejść. I ja myślę, że to jest strasznie ważna rzecz. Mnie zadziwia mądrość prostych ludzi. Większość, bym powiedział, znowu nie chcę generalizować, ale bardzo dużo prostych ludzi jest bardzo mądrych. O czym wiedzą? Że nie powinno się przeszkadzać, że nie powinno się zatrzymywać. To nie jest jakaś właśnie końcówka, że gdzieś idziemy w nieznane bardzo, trochę w znane. Jedyne, co zostaje człowiekowi na tamtą stronę przechodzi, to jest miłość. Tylko to. Wszystko inne dokładnie zostawimy. Tylko to przechodzi z nami. I to chyba jest też ważne, kiedy jest ta końcówka, bo rzadko jest tak, że umierają razem. Któreś zostaje, prawda? No i co jeszcze? No jest problem wdowieństwa, który jeszcze zostaje.
Jeżeli jest małżeństwo i jedna z osób umrze, no zawsze jest, prawda, pytanie, jak zapuka śmierć, kto ma iść otworzyć, kto ma pierwszy umrzeć, czy lepiej, że ja, czy lepiej, że Danka, ale to nie od nas zależy, więc sobie przyjmijmy to, co Pan Bóg nam zaoferuje i w jakimś zrozumieniu ta osoba, która zostaje, po pierwsze zdaje sobie sprawę, że miłość nie kończy się ze śmiercią, więc można nadal kochać tą drugą osobę nawet po tamtej stronie kurtyny życia. Po drugie, pewne rzeczy, które robiliśmy razem, powinno się kontynuować, no jak gdybyśmy dalej wypełniali to nasze wspólne życie.
I teraz rozumiem, dlaczego Biblia, chyba gdy chodzi o pomstę do nieba, wołający grzech, to jest niepomaganie wdowom i sierotom. To jest jakby ciągle w Biblii. Ktokolwiek by się jakby, no, zostawił w biedzie wdowę czy sierotę, Biblia strasznie piętnuje to, nie? Więc to często zostaje na głowie wtedy, czy na głowie tych właśnie małżonków. Dzieci, które nie mogą zostawić samotnego rodzica.